No i stało się, kochani, poczytalni nominowani. To nie forma autoreklamy, służbę zdrowia wspieramy. To recepta szyta na cito, refundację daj tym bitom. Szacun okaż medykowi, by miał szansę w walce z COVID. Wiecie wy to, wiemy my to, że ta kasa to nie my to. Skoro wyróżnia cię cogito ergo sum, wpłać na konto ręką mytą jakąś sum. Jakąś z sum. Przekleństwa w rapie? Ktoś się załapie. Tych, co auta pielęgniarką niszczą w rapie, przekląć warto. Przeklinamy głupców, co o mentalne biją dno. O mentalne biją dno. Niech czytają więcej książek, może uda im się zmądrzeć. Do życzliwych i dobrych rym też skręcam. Pozdrawiamy z całego serca.